A co to jest na czacie?
Nie widać.
Lecimy!
Tutaj gdzieś powinny być ten, spa powinien spaść taki drill, gdzie dostaniemy krótkofalówki. Kto zostanie w środku patrzeć?
Nie wiem, ja lecę na Explore.
Ja.
Ty zostaniesz?
Ja zostanę.
Dobra. To je, ja wezmę jedną krótkofalówkę, ty weźmiesz drugą, tylko musi spaść ten drillowiec.
No, no, no.
O, jest.
O, jest.
Na wyprawę.
Ja prowadzę. Spierdalaj, celu. Nie, wkurwę, stop, stop, bo ta melodyjka wkurwia.
Bo ty możesz mieć włączony, bo masz to, możesz to ładować.
Ten już złom ukradł.
Towarzyszu Stalin.
Hello! Lecimy do The Company. Bierzcie rzeczy i kładźcie tam y, pod ten, ten.
Te duże rzeczy, ta?
Wszystkie. Odłóż to. Wodę.
Coś tu kroczy.
Smacznego.
Uuuu.
O.
Ej, no to jest jakiś glory hole chyba.
Eee, ciemno, ciemno.
Ej, ej, jak walicie konia, to swojego.
Ja wiem.
Ląduję.
A, to łatwo.
Ty,
Cheating.
Gdzie ta...
no widać.
Gdzie ta falówka?
No bo to jest fogi. Kurde, faktycznie nic nie widać. Na planetkę wybrałem.
E, halo!
Halo.
Zabij się. <laughs> O, Piotr, mamy, mamy coś. No i teraz jak wrócić, Negi?
Odlot, wracamy. Kieruj się za mną. Idź za mną, wracamy do statku.
Jak ty nie wiesz jak.
Tędy. A, wiem wszystko. Teraz po prostu do przodu. Biegliśmy cały czas do przodu.
Nie wiem. Ja mam złom, a ty kratę browarów niesiesz.
<laughs>
Ej, stój, stój!
Co?
Gdzie ty? O.
Tu. Widać statek już. Mniej więcej.
A chuja widać w twojej dupie. Mi to się wydaje, że nie spadaliśmy z góry.
<laughs> O kurde.
Ty, i co teraz?
O, mam! Mam brzeg, mam brzeg, czopek.
Jeden się chyba nie rusza.
My żyjemy, tylko nie możemy znaleźć wyjścia.
O, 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 jesteśmy. Chuj, to piknik, czas na browara.
Okej, okej, idę.
Ej, słyszałeś to?
Jest, ship, widzę! Widzę ship, chodź, chodź, chodź.
Ogólnie to była afera morska.
<laughs>
Co za debil.
Co się stało?
Ej, no nie mogę wskoczyć.
Nie może... Browarami nie możesz skoczyć.
<laughs>
O, rzuć je, je złapię.
Pod nogi.
Jestem.
Te browary to chyba dużo warte.
Ty, ale kuku matata nam się nie rusza.
No ja wiem, ja mówiłem. <laughs> Bo, bo wy poszliście i on poszedł potem po was.
Ta, to jest on.
I on się zgubił i... i tyle.
Halo!
Halo.
Zabij się.
No nie odzyskamy go, nie mamy czasu.
O cholera!
No cholera, żyję.
Czy to Fremi Pasma? <laughs>
Ej, skąd ty się wziąłeś?
Dobra, zmieniam planetę.
E, Piotrek, jak się pływa, bo utonąłem?
Po co to lusterko jest?
Jest jakby...
Byś popatrzył, jaki brzydki jesteś.
Ty, są jakieś, są jakieś muny, na które trzeba płacić, żeby polecieć.
Ale w sumie...
A, wszędzie te podatki. Prądy.
Przez chwilę zesrałem.
Niestety zbyt wielu opcji nie mieliśmy, idziemy na taką zalaną planetę, ale bez burzy.
O, dobrze, dobrze.
Ktoś się zalał.
Tam będziemy zalewać.
Lądujemy.
O, jest.
O, i tu coś widać.
Dobra.
I co to jest?
Dildo.
E, o w tą stronę jakby. Jest dużo części.
Tutaj?
O tutaj. No tutaj, tutaj.
Eee, wyłącz działko strażnicze!
Co jest? Kolejne. To jest kolejny.
Albo nie wyłączaj, nie trzeba, idziemy inną stroną.
Ej, co tutaj? Ej, co to?
Gaz.
Informuj o jakimś zagrożeniu.
Co tu się dzieje? Nie widać.
No, tu nic nie ma. Tak, i nie wiem jak tu musicie przejść przez nie w sumie.
Tylko jak się cofnąć?
Halo, tu mów, mówię, chodź, idź w
Czopek, Czopek!
Bo jest ich chyba
tą stronę.
Do nas!
dużo.
Gdzie?
Nie,
Czapek tu.
No, do dźwięku!
trzy działka są.
Idź przy ścianie cały czas jakiejś.
Jedno, jedno jest tu i...
Trzeba przejść, bo nie mamy innej drogi.
No kurde, chłopaki, no.
Sigma przebieg.
No obróć się i tu chodź, Czopek, no!
Kuku jest koło działka, jest
Idź przy
Gdzie?
tutaj.
ścianie!
Czapek.
Hello there.
Czapek nie żyje!
Deszczyk bez burzy.
Dobra, może tutaj na ślepo polecimy.
Pusto.
Yy, mam kaczkę.
Co masz?
Kaczkę!
A, to fajnie.
Dziwaczkę! Sraczkę.
Tu nic nie ma po drugiej stronie. Bóg się urodzi, noc truchleje, po tej stronie nie ma już nic.
A, to tu jest to C dwa.
Żywiec, chce się żywić.
Ej, kto to biegł? A. Chłop ma wściekliznę.
Ci, no nie ma żadnego złomu.
Każdy ziom nie zbiera złom.
Jakieś miejsce może. Duża rzecz.
Polacy!
Chyba coś go tam zjadało. Ruro.
Halo? To ty?
Hello? Ta.
Kurwa, uważaj! Tutaj był pies i pająk.
To, to chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pies jest dalej. A, on jest friendly! On jest miły!
You are my friend now. Hej ho, hej ho, do by się szło.
To jest nasza... To jest nasz ostatni dzień w pracy w ogóle.
Trzeba zarobić.
O!
Jakiegoś ja widzę na serwercie.
Halo!
Fiu, fiu.
Ty, ale to pamiętaj, że to jest ostatni nasz dzień, a musimy mieć dwieście ileś.
trzydzieści pięć kaczka.
No to lecimy.
Mamy dwieście dwanaście, a potrzebujemy dwieście trzydzieści siedem, wracać szybko. Wejściem ewakuacyjnym wejdę, żeby sprawdzić, czy jest tam coś.
Nie, nie, nie.
E!
Ja chyba do góry.
<laughs> Siema! I tu tyle, tu jest wejście.
Siema!
Tu jest już wyjście, o tu.
Jest nasz zwierzak!
Tutaj!
O! A dobra, on tylko strzela tym. Nie, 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 nie. On, on tylko pluje na różowo.
<laughs> A, słodziak.
Ma fajne wary, nie?
No, do ściągania.
Ty.
Co tam macie?
Smocze jaja, jar.
Smocze jaja.
Ile kosztują jaja smoka?
A i chuj go wie.
Jest.
Dobra, spierdalamy.
A to cofać się, chodźcie, ja znam drogę powrotną.
Ten co zna?
Ale no, no, no.
Żartowałem.
Co za down.
Ja znam drogę, ja znam drogę. Tu, o.
O, faktycznie.
Żartowałem.
<laughs>
Jest problem.
Tutaj.
Goniło mnie coś, tylko nie wiem, czy to ten obciągacz.
O, to tu, to tu. Mówiłem od początku.
To tu właśnie... On tu był.
Cześć, kolego, cześć!
Tutaj!
O.
Ej, ciemno jest.
O, ale tu może coś być.
O, plecy! czterdzieści dziewięć!
Zamykajcie!
Spierdalka, szybko, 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 szybko!
Ja w ogóle do kuka. Kuku to wracam się i ze mną ten dinozaur stoi.
Tak. Ile tam pisze? Nie widzę.
E, też nie widzę.
Dobra. Aha.
Um,
Aha.
<laughs> mogę zabrać swoje rzeczy? Proszę pani?
Y
Pieprzasz to? Ja mogę wziąć chociaż te rzeczy z powrotem.
Nie, ale chyba jak odlecicie, to dostaniecie pieniądze. Ja nie sądziłem, że po jednym kliknięciu mnie zeżre.
<laughs> A czemu cię zżarł? Nie lubiła?
Nie wiem. Good morning. Nie dostaliśmy kłoty.
Mamy przejebane.
Lądujemy jeszcze raz.
As you have not met the profit quota,
O, o.
Nie!
your performance
Nie!
Czyli jak jest zero, to jest koniec.
below standard. Welcome to our disciplinary process.
Papa, miło się z tobą pracowało.
Ja się chowam.
A.
Kurde! Dobra, sklej te.
Make yourself at
Halo, o co chodzi w grze?
Halo? Zobaczysz. Nie używaj tego, bo się skaleczysz, dziecko, to dla prawdziwych informatyków. Maciek, co tu klikasz? I co żeś naklikał?
Zgadnij, jakie zwierzę wpisałem jako moje ulubione.
Nie wiem.
Co, napisałem jako ulubione zwierzę coś, co też się rymuje z lider, ale na, na N.
Nie, <laughs> dobra, przestań.
Lecimy, lecimy.
Lecimy!
O co chodzi w tej grze?
Zbieramy złom! Ziemny lewiatan. Ty, a kogoś tu zabiło? Jego zabił ten lewiatan? Negi!
No, zginął!
Widzisz tam na dole?
Nie. Teraz widzę.
To jest tak zwany spider i nie idziemy tu. Mam kawał metalu. Ty, ale ty musimy iść do spidera. Nie wejdź w to. W lewo jest jego leże. O, jest na suficie. Nie mamy nic. Kompletnie. Nie mamy nic.
Dobra, ja idę do awaryjnego wejścia. Może tutaj jakiś złomek zostanie zgarnięty. Coś tu mi tupa.
Are you here?
I'm here, I'm here, I'm here!
Say something. O! Donderes, tutaj! Pomocy jakiś pies!
Masz szczęście, że masz ze sobą...
Piotr, żyjesz? Nie? Aha! Aha! Widzowie, tu nic nie ma. Co tam piszesz? Co mamuśki zamawiasz?
A, zamawiam twoją mamę w basenie na wynos.
Mm. Bardzo proszę pana. Pan jest gejem. Proszę bardzo. Jak pan nie odpowie, to że jest pan gejem, czy to prawda? O, chyba to prawda.
Pato, pato, pato.
Riot? To jest właśnie, tak właśnie Riot buduje mapę. Samo Shift jest tak zbudowane.
Jest.
<laughs>
Dobra, Negi już jest, lądujemy.
Ciekawe, w ile sekund zginę.
Maciek, nie chcesz spaść na dół?
Już przeżyłem dłużej niż w poprzedniej mapie.
No ile zakład, że Maciek stanie w tą minę, bo będzie myślał, że to item do podniesienia. Ja se po... O, browary! O. Słyszę was, mam browary! Mam browary! Nie no, muszę z browarami wrócić. Jak zostawię browary, to zawiodę ekipę. Halo! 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 Halo!
Halo?
O, żyje.
Chłopaki, mam piwo!
Halo?
Mam piwo!
Co on doniesie?
Udało się! Stara menelownia została okradziona!
No i zajebiście.
Dobrze.
A, nie ma to jak skrzynka piwa.
To co, wracamy tam do tych korytarzy ciemnych?
Dobra, dawać. A może wejdźmy tym, secret entrance'em?
Jeszcze chyba zdążymy. Co to?
Jezu Chryste, Panie Boże! Jakiś gibon.
Babon, mamon! O kurde.
Kolejny babon. Kolejny babon.
Babon, babony! Boją się nas.
O, tu jest wejście!
No i zajebiście.
Mam. Odlot robię. A ty nie wszedłeś z nami.
Cześć. Chłopie, to jakiś wielki uważa.
Wiem, cicho. Cicho, bo przyjdzie tu robol.
No wiem. Seba zdech?
Nie, nie dobiegł chyba po prostu. Albo zdech na zewnątrz, nie wiem. Zapytamy.
Ogólnie tak. Wyszedłem, z... wziąłem sobie tam dwie rzeczy, wyszedłem sobie z tego bunkra tym wejściem fire exitowym
No. Mhm.
i mnie ziemia zjadła.
No cóż, kolejny dzień.
I tyle.
No za tobą.
O kurde!
No ja pierdolę.
No to dupa, nie można dwóch metalowych itemów mieć w eku.
Czemu?
A, nieważne.
Halo, czemu?
Nieważne, będziesz miał dwa.
Nawet cztery.
Chuj wam w dupę.
Ty wejdźcie zwykłym wejściem, ja pójdę do Fire Exitu od razu. Ty, a ja was słyszę od razu na wejściu. Mam kolejne piwo! Jezu!
O.
Piwo!
Mam metal sheet.
A ja mam piwo!
O, jest duże pomieszczenie.
To brzmi jak jakiś kurwa...
Tak!
Jak jakaś po...
Wiem, jak to brzmi.
O, piwnica. Schodki będą.
O! Kolejne piwo!
Oddajmy to i wracamy, nie? Oddamy to i wracamy.
O, Negi, bierz piwo. Maciek weźmie blachę.
O.
Daj. Daj piwo. I jak będzie tryskać prądem, to zostaw na ziemi.
Czy kogoś tam wysadziło? Halo? Nie. Ain't no way, że obydwoje zdechli. Nie mogę, że obydwoje padli. Nie biorę blachy, biorę tylko piwo. Ale że obydwoje? Jak obydwoje? Czemu go nie mogę podnieść? Eee, powiem tak, drugiego z was ciała nie mogłem podnieść.
E, to ciało było obok tej blachy, jak coś.
Słyszeliśmy, słyszeliśmy.
Jak?
No, u mnie było obok blachy dosłownie.
Aha, jedno ciało było, ale drugie było gdzieś w krzakach dalej.
No.
Właśnie i tam, gdzie szukałeś, tak po ziemi, to ty, to ty nic tam nie szukałeś na ziemi.
Nie, to jedno i drugie koło siebie leżało.
Dobra, trzy, trzy kraty piwa, chłopie.
O! Dobra, zwracamy do kampanii.
A my giniemy, czy nie?
Nie wiem, ja zginąłem dzięki tobie.
No Jezu, dzięki tobie, no Jezu, no może na przykład może nie będziesz kurwa hamem, nie? Co ty na to? <laughs> Zajebista jest ta gra.
Kupują tutaj za sto procent. Ło!
W końcu zarobimy bez skamu.
Yeah! Będziemy mogli sobie kupić łopatę.
A wiesz, co się stało w ogóle, że zginęliśmy?
Nie wiem właśnie, ja usłyszałem tylko trąbnięcie pioruna za sobą i myślę, jeden zginął na pewno, ale jak dwóch?
To ja powiem, to ja powiem. Ja powiem, stało się tak, że był Seba na F, podbiegł do mnie i zginęliśmy we dwóch.
To teraz...
Albo odwrotnie.
No, albo odwrotnie, bo...
Albo odwrotnie.
Ale się parzyliście tam, chłopaki, chyba, że aż iskry poszły.
Zgadnij, która wejdziwa.
Wydaje mi się, że to ty podbiegłeś.
Jak, jak się jak myślisz?
Zszokowało go to.
Zamurowało go.
<laughs> Zamurowało mnie.
Zamurowało.
Lenchi, piwa oddajmy mu ostatnie. Może ostatnio po prostu napił się piwa i nie chciał wziąć, nie, nie chciał zapłacić.
Napił się piwa i nas zlał.
A potem zabił, jak chcieliśmy pieniądze za las. Piwa na koniec, piwa na koniec.
I ojej.
O, będzie brał chyba.
Wziął. Teraz piwo?
Wziął, no. Na piwo.
Tera piwo.
O kurde, za samo piwo. Połowę tego, co było tam.
pięćset golda mamy.
czterysta sześćdziesiąt chyba, nie?
pięćset golda.
Jetpacka kupuj, jetpacka.
Dobra, odlot.
Kupmy jakąś pałę do obrony.
Łopatę.
Albo latarki, sprawdzimy, jak działają dobrze.
Mogę też Zapgun kupić. Dobra, yy, a to co jeszcze chcecie? Może Zapgun, paralizator.
No, coś do obrony.
Chuj w zabgana. Weź łopatę i, i kilof. Żeby kilofem na G mu przypierdolić.
Lockpick możemy kupić.
Ej, Seba, za, za ile włożysz sobie tą baterię w dupę?
No.
Zaraz? Za minutę? Za dwie?
Radar booster!
Dobra, to czekaj, idę sobie.
Co kupiłeś?
Kupiłem jeden radar booster, żeby sprawdzić. Zdejmuj ten sud stąd. Zdejmuj go.
Ja mam ping.
Zdejmuj go na pomarańczowy, szybko. Na, na pomarańczowy, bo tu pisze V I P, a ty V I P-em nie jesteś.
Nie. <laughs> Ty jesteś chamem.
A tu też pisze, dobra, nieważne. Rozbieraj się.
Rozbieraj się? <laughs> Nie, nie. Ja podziękuję.
Yy,
Zwykłe piętnaście, nie?
Mam problem.
tak, a te o dziesięć więcej za jedną.
Chłopaki.
No wstań. Kon- kontrola kliknij.
Pomocy. Nie mogę. O.
No, debil.